Czy pamiętasz, panie Boże, nad wołyniem łunę krwawą, i ten krzyk spłonącej chaty mordowanych przez sąsiadów, Chyba byłeś w tamtej porze, gdzieś po innej stronie świata? Bo byś pewnie się zasmucił, i przystanął, i zapłakał. Słyszałeś modły panie, oczy ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę jego banderowcy jak zwierzęta, on na drzwiach ukrzyżowany błagał, zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy skuli oczy bagnetami. Widziałeś Ojcze Święty, patrząc z góry przez firmament Dzieci śliczne jak aniołki, na sztachety powbijane. Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, zbłądzą same w tych przestworzach. Pamiętasz, panie świata, męczenników tych zwołynia? Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie. Polska o nich zapomniała, rozpłynęła się w oddali. Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali. Porastają chwastem zgliszcza, groby toną w bujnej trawie. Jutro już nie będzie komu świeczki za nich tu postawić. Czy pamiętasz, Panie Boże, nad wołem łunę krwawą i ten krzyk spłonącej chaty, mordowanych przez sąsiadów? Chyba byłeś w tamtej porze, gdzieś po innej stronie świata, bo byś pewnie się zasmucił i przystanął i zapłakał. To zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Propatria Ponad Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.